Golden cover, no gate to you clean and proper. We are moving, no we can love her. You gon' have me on your mind forever. Ever, nice baby, turn it down like it's sweet and ready. Go slow, keep it nice and steady. Know that you've been keeping patience.
Dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam się z wami ze Szczyrku. Dlaczego tutaj jesteśmy? Kochani, jesteśmy tutaj, ponieważ odwiedzamy dzisiaj Nakomi Group, ale nie tylko, mamy naprawdę bardzo fajny plan na ten dzień. Najpierw zobaczymy sobie trochę firmę, jak to wszystko wygląda. Nie wiem, gdzie będziemy mogli wejść, ale ja bym bardzo chciała zobaczyć, jak to wygląda od kuchni. Bardzo się cieszę, że poznam osobiście w końcu dziewczyny, z którymi współpracuję już ponad rok. Będę dzisiaj dla was pakować paczki. Będziemy również w schronisku, dla którego zebraliśmy wszystkie te rzeczy. Na koniec czeka nas wieczór filmowy, także dzisiaj naprawdę będzie fajny dzień. I kochani moi, zapraszam was do oglądania.
Show ya, show me the car where you turning me on. Where you telling me you want me down. Done it, I done this before you fall. I won't catch you, don't know I'm stalling. 'Cause you love to have 'em all crying. Calling me sweet thing, telling me you need me.
Idziemy teraz do studia. Zobaczcie, tak to wygląda.
To jest nasza ścianka teraz My Sister, a tam jest nasza mini łazieneczka.
O Boże, jaka słodziutka, muszę do niej podejść bliżej. Patrzcie, jak słodziutko, różowiutko. Pięknie.
You love me right, yeah. This could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should.
Słyszeliście, że teraz My Sister ma teraz nową twarz? Jest to ja nią.
O matko, słuchajcie, wypiliśmy kawkę, pozwiedzaliśmy trochę i jedziemy teraz do schroniska w Żywcu.
Najnowsza twarz. Teraz My
Dzień dobry.
Sister. Dobry.
Dzień dobry.
Piąteczka
Cześć. Także jedziemy.
Golden cover, no get to you clean and proper. We are moving, no we can love her. You gon' have me on your mind forever. Ever, nice baby.
O Boże, kochany, serduszko mi pęka, chodź. Ojej, misiu piękny. Zapytałam się pana i on miał kiedyś domek, wiecie? Jest bardzo taki przyjacielski. Trochę cię za uchem wydrapię. Tak, tak, pięknotka. Po prostu jesteś cudny, wiesz? Będę trzymać kciuki, żebyś znalazł domek. Ile rzeczy udało nam się uzbierać, naprawdę, po prostu... Ja jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu. I bardzo, bardzo wszystkim dziękuję. Już słuchajcie, potem się zgłaszaliście, ale my nawet nie mieliśmy już miejsca w samochodzie, żeby to wszystko trzymać. Naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo. Żwirki, jedzenie, koce, zabawki. Fajna zabawka, cieszysz się? Boże, Jezu, słuchajcie, mi tak serce pęka, że to jest po prostu...
Co tam? Ty jojko, piękny. Słodycz piękny. Śliczny jesteś.
Słuchajcie, muszę wam coś powiedzieć. Byliśmy przed chwilą w schronisku.
Byliśmy.
No byliśmy.
A, dobra.
A co powiedziałam?
No byliśmy.
Ty już jesteś wyczulony, że powiem byłyśmy.
Nie, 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 nie.
Byliśmy przed chwilą w schronisku. No i rozpakowaliśmy rzeczy z samochodu. No a że jakby jeszcze nie do końca rozpakowaliśmy samochód po naszym ślubie i nie mieliśmy pewności, co jest w środku. <laughs> I wyobraźcie sobie, nagle pani ze schroniska dzwoni tutaj do dziewczyn i mówi, że coś tam chyba zostało, jakieś buty, jakieś ubrania. No i Yuri po to pojechał i oddaliśmy do schroniska suknię ślubną i garnitur.
Dosłownie i przenośni.
Ej, a może wystawimy tą suknię na sprzedaż i dochód poświęcimy dla schroniska?
No możemy. No do tego.
Co myślicie?
Super.
Mysza?
Dobra.
To tak zrobimy.
Ja.
Właśnie to wymyśliłam. Widzicie, nic się bez przyczyny nie dzieje. <laughs> Tak, widocznie tak miało być, po prostu to był taki znak.
I tak ostatni.
No, ale pani się pewnie zdziwiła, <laughs> jak zobaczyła tam karmy, żwirki.
Musimy oddać się.
No nieźle.
Rozsypywać.
Ustalamy plan naszego jutrzejszego pobytu w Energylandii.
No.
No.
Więc sobie po prostu zaczniemy od tego takiego lightowego, familijnego rollercoastera, a potem będziemy powoli przechodzić na coraz gorsze, a potem na już ten polecimy na Space Guna i Space Bustera, ale to zobaczymy.
<laughs> Dobra, dobra.
Tam jest jeszcze Dom Strachu.
Wierzysz we mnie.
Tak, bardzo.
<laughs> No jak nie, to ja sobie pójdę tam jakąś karuzelę dla dzieci, a...
A nie, to ja byłam na karuzeli, ja byłam na tych konikach, wiesz, dwupiętrowych i mi się tam niedobrze zrobiło.
Nie? Tak?
Naprawdę, no. Bo to w kółko jedziesz do góry, na dół i automatycznie po jakimś czasie ci się
Bo właśnie ja nie mogę tak dookoła. To ja wolę te rollercoastery.
Więc rollercoastery masz, wiesz, z górki przynajmniej, wiesz, i jest super.
Dobra.
Ze mną nie zginiesz.
Muszę ci zaufać, nie mam wyboru.
No, naprawdę, damy radę, damy radę.
Dobrze, mamy super pogodę, 17 stopni.
No, także...
Także fajnie. Udało się i pokażę wam trochę strefy produkcyjnej. Żeby wejść na produkcję, musimy się specjalnie tego przygotować. Tutaj mamy czepki, tutaj mamy skafandry, tak żeby zachować wszystkie środki bezpieczeństwa, ostrożności i lecimy. Tutaj ubijają się musy. Dokładnie tutaj. One są naprawdę ubijane, dlatego mają taką super konsystencję. Mega.
To jest nasze ciekawe rozwiązanie, bo jak widzicie, tutaj są oleje.
Dobra.
I my te oleje bezpośrednio podłączamy przez rurki i mogą sobie bez kontaktu, że nie nalewają z bankami, przelewają, że nie ma zanieczyszczenia, tylko podjeżdżają i wlewają sobie odpowiednią ilość odpowiedniego oleju, który są zainteresowani.
Aha. Okej. Okej. I waga jest już tutaj ustawiona, żeby...
Tak, waga, która jest sterowana na odpowiedni baniak, żeby odpowiednią ilość odmierzyć danego
Zajebiście.
Wow, mega.
surowca.
I one po prostu bezkontaktowo.
Uważaj, kochanie.
Tak, bezkontaktowo.
Super.
To część
500 litrów maski emolientowej na 5000 porcji. Niesamowite.
odmierzana i już jest założone. Tam pani tylko nakłada ręcznie te, a dokręca już maszyna.
Tutaj zobaczcie, jest masa do masełka do demakijażu. Potem te masełka lądują w opakowaniach i przechodzą przez chłodzenie właśnie tutaj. Tutaj są produkty, które już czekają na oklejenie. Już w środku nich jest docelowy produkt, zobaczcie.
Lives, the summer of our lives. The sunset's on fire. Tell me your desires. We're not getting tired. Baby, take me higher. I'm sunny, you love it.
Będą jakieś czary mary się podobno działy tutaj na magazynie.
Ja to uwielbiam, nie wiem dlaczego, ale mi się tak strasznie podoba, jak oni pakują paczki detaliczne, to właśnie jest super. Też lubię takie.
Generalnie jest to magazyn towaru detalicznego. Tak naprawdę tutaj z tego bierzemy, szykujemy tak naprawdę z tego zamówienia. W systemie mamy tak naprawdę wgrywane na bieżąco wszystkie zamówienia od klientów detalicznych. No i dzięki temu my możemy, dzięki temu usprawnione mamy pakowanie, szykowanie.
Super. Tak zwany ułatwiacz pracy.
Za wami stoi układnica, jest to nazywane naszym magazynem pośrednim.
Tego się nie spodziewałem.
Wow.
O kurde. Ja tego się nie spodziewałem, że to się dzieje. Myślałem, że to z góry zjedzie.
Mnie się podoba mega to opakowanie do tego Strong My Sister.
Piękne.
Super. Dziękujemy za piękną prezentację. Muszę wam powiedzieć, że to było niesamowite doświadczenie zobaczyć to, co się tam dzieje od kuchni. Serio, czuliśmy się z Jurim jak w tym programie Galileo. Moi drodzy, a teraz czeka nas film, wspólne oglądanie filmu MacImperium. Zobaczcie, jak dziewczyny wszystko pięknie przygotowały. I jakie tutaj są super dekoracje. Popcornik. Nie no, po prostu. Będę tu częściej przyjeżdżała.
Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know you're stranger how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know you're stranger how you taking all my time. Left, right, can you take it all night?
Zobacz, co ty tu jeszcze dostałeś.
Na potem.
Na potem. <laughs> Pięknie nas wszyscy ugościli.
Było cudownie, naprawdę.
Wracamy do apartamentu.
Tak, muszę zaraz nagrać jeszcze vlogmasa tego, nie vlogmasa, tylko tego Q&A.
Vlogmasa. Wyciągamy garnitur. Przez chwilę byłeś na schronisku, ale już jesteś w domu. I moja suknia.
Ale...
Ja potem dokładnie wszystko posprawdzam. Na pewno trzeba ją...
Tak, ale nie, jest w bardzo dobrym stanie. Jest wygnieciona tylko.
Wiecie co, ja tak prawdę mówiąc, to nie spędziłam zbyt dużo czasu w tej sukni. Tak mniej więcej połowę wesela spędziłam w tej sukni, a drugą połowę w sukience, w której tańczyłam pierwszy taniec, bo po prostu było mi wygodniej i chciałam potańczyć i się pobawić.
To ci było wygodnie. Ale ta sukienka jest w idealnym stanie, trzeba ją tylko wyprasować, to wszystko. To jest jedyny...
No i oddać na czyszczenie na pewno.
Tak, na pewno. Wszystko zrobimy tak, żeby było elegancko.
Ale jest piękna. A wiecie co, powiem wam tak szczerze, że się zastanawiałam, co mam z nią zrobić, bo no tak kurczę, no po co ma się wisieć w szafie na pamiątkę? Ja jakoś tak, no nie wiem, nie czuję takiej potrzeby. A może komuś posłużę, a przy okazji pomożemy.
Jeszcze pomożemy.
Super to wyszło. Widzisz, ja, tak jak powiedziałam, nic się nie dzieje bez przyczyny.
Damy ją tylko do prasowania do tego, do pralni chemicznej.
Do pralni i do prasowania, no.
Tak.
Po weselu <laughs> pędziliśmy do lekarza Do szpitala w sumie. Z moją nogą i po prostu to wszystko wrzucaliśmy tak na biegu do samochodu, a naprawdę było mnóstwo rzeczy, jeszcze nie mieliśmy naszego auta, także na biegu po prostu wszystko pakowaliśmy. Adrian ci pomagał i Zola, a ja nie mogłam chodzić.
I Adrian się śpieszył na angielski chyba.
Adrian się jeszcze śpieszył na angielski, a ja, słuchajcie, nie mogłam już chodzić, miałam tak rozwaloną nogę. I jak sobie pomyślę, <laughs> co ta pani musiała sobie pomyśleć, jak zaczęli wyciągać te rzeczy i zobaczyli tam suknię ślubną.
I garnitur. I tam też te twoje buty były.
I jeszcze moje buty tam były, no. Nieźle, nieźle. Ale widzicie, to spowodowało, że wpadłam na ten pomysł. Myślę, że fajny. Garnitur jest w stanie
Bardzo dobrym.
bardzo dobrym.
Tylko też muszę go dać, żeby mi go wyprasowali, wyczyścili, też go dam.
Tak, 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 jak najbardziej. Kurde, ej, to jest w ogóle takie śmieszne, że my tak dużo teraz jeździmy, <laughs> że miesiąc po ślubie dopiero <laughs> suknia ślubna i garnitur lądują u nas w domu.
Żeby mieć. Teraz powiem, gdzie drugi miesiąc. No to prawda.
<laughs> Cały czas coś.
Jaki miesiąc? Zaraz będzie 2 miesiące.
Zaraz będzie dwa... Nie no, nie tak zaraz.
1,5 miesiąca.
Półtora miesiąca, no.
No.
Półtora miesiąca, jesteśmy małżeństwem!
Ale nie idzie. Ale nie idzie, jakoś szybko nie leci, nie? Moim zdaniem nie idzie jakoś ten czas bardzo szybko. Moim zdaniem troszeczkę wolniej nawet zaczął lecieć.
Odkąd jesteśmy małżeństwem?
No. Nie masz takiego wrażenia?
Nie wiem, nie analizowałam tego. Może?
To dużo się dzieje też.
Dużo się dzieje, no. Dobra, lecimy do domu. Zobaczcie, jakie piękne tulipany dostałam od męża. No, cudeńka. Pokażę wam jeszcze trochę backstage'u. Jak wróciliśmy, to zajęłam się na poważnie urządzaniem tego pokoju. Tutaj będą dwie komody, które Yuri dzisiaj obiecał mi, że złoży. <laughs> Zamówiłam już obrazy na ścianę. Wiem, że jeszcze tego nie widać, ale będzie pięknie. Benji, będzie fajnie? Będzie ci się podobać tutaj? A wiesz, że to nie dla ciebie pokój? Nie, to nie dla ciebie. Zostaw tą śrubkę, halo, psik, Bengal. Wychodzimy stąd. Nie. Mysza, chodź. Chodź, kić, kić, chodź, wychodzimy z tego pokoju. Chodź, chodź. Pokaż, jak jesteś grzeczny. No bardzo grzeczny jesteś, chodź. Bardzo grzeczny, jak piesek, tak? Jeżeli chodzi o suknię ślubną, to zrobimy licytację. Oczywiście całość, tak jak obiecałam, pójdzie na schronisko, na to schronisko w Żywcu. Oczywiście zanim tą suknię wystawię, to ją przygotuję, oddam do czyszczenia, wyprasuję tak, żeby ona była idealna, w idealnym stanie. Muszę jeszcze ją całą przejrzeć, czy tam nie ma żadnych zniszczeń, wiecie. Więc na pewno to się stanie na dniach. Nie zdążę tego niestety zrobić teraz, ponieważ za godzinę już musimy być. Za godzinkę musimy już być pod Warszawą. Zaczynamy nasz kurs nurkowania, dlatego dzisiaj to jest niestety niemożliwe, ale poinformuję Was na pewno o tym na Instagramie. Myślę, że tutaj również wrzucę po prostu link do tej aukcji w przypięty komentarz może w kolejnym filmie. Czekajcie, bo kot ma teraz ochotę się przytulać. Tak, teraz się będziesz przytulać do mnie. No i tak to u nas, słuchajcie, wygląda.
Spędziliśmy naprawdę super 2 dni razem z całym teamem Nakomi Group. Przed wami jeszcze kolejny vlog, to będzie vlog z Energylandii. Tam się działo naprawdę dużo, także to będzie super film. Ten film pojawi się na moim kanale pewnie za 2 dni. Bardzo dziękujemy Nakomi Group za zaproszenie, za te 2 dni spędzone razem. Naprawdę było cudownie. Cieszę się bardzo, że miałam okazję poznać wszystkich osobiście, no zobaczyć przede wszystkim, wiecie, całą tą produkcję, zobaczyć, jak działa firma. No niesamowicie inspirujące i fajne doświadczenie. Uwaga, idzie do mnie drugi kot. No i tak to, słuchajcie, u nas wygląda, jak się tylko położę. O tak. Mamy najbardziej chyba towarzyskie i przyjacielskie koty. O, jeszcze telefon mi dzwoni. Kurier. Halo? Witam, witam. Jestem w domu. Dobra, dobra, dzięki, do zobaczenia.
Czy to obiektyw?
Nie, kochanie, to chyba nie obiektyw, to chyba szafka do garderoby. <laughs> Ale tam tylko będziesz musiał 16 śrubek przykręcić.
O Boże.
<laughs> Ja już się nie mogę doczekać, aż to wszystko będzie gotowe. Myszko, może poprosimy Piotrka Paulinę, żeby ci w tym pomógł, co?
Ja sobie to sam zrobię.
To chyba nie jest szafka. Miała być szafka, potem obiektyw, a jest potem kawa, a to perfumy. Bardzo sympatyczna przesyłeczka. Chociaż nie ukrywam, że liczyłam, że będzie to szafka. <laughs> Yuri jest bardzo szczęśliwy. <laughs> Moi drodzy, ja teraz będę się powolutku z wami żegnać. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Zabieramy się teraz za ogarnianie drugiego pokoju i powoli się już pakujemy. Czekają nas mega fajne teraz 3 dni. Chyba ty będziesz nagrywać vloga, co?
Tak, ja nagram.
Yuri będzie nagrywać vloga, zobaczymy, co się wydarzy. Będziemy nurkować. Fajnie, fajnie. Jezu, no już dałbyś żyć, no.
Się źle cały dzień.
Cały czas po prostu, a jak mnie nie ma, to się nie drzesz, to o co chodzi? On po prostu widzi kamerę i krzyczy, już to ustaliliśmy. <laughs> No i co? Co mam zrobić?
Oglądać, podziwiać.
Podziwiać cię, jak jesteś piękny mam, tak? No piękny jesteś, naprawdę. No Jezu, najładniejszego kota mam, mhm. Na sam koniec jeszcze zaproszę was do odwiedzenia profilu na Instagramie Nakomi Group, ponieważ tam możecie znaleźć kulisy pracy, kulisy życia firmy. Naprawdę przedstawione w bardzo ciekawy sposób, także tutaj wam oznaczam i was zapraszam, odsyłam was tam. Ja wam życzę standardowo cudownego dnia, wieczoru. Widzimy się już za 2 dni w kolejnym filmie. Buziaczki, kochani.
Oh, no cover, get to you clean and proper.
Pa!
We are moving a weekend lover. You gon' have me on your mind forever. Ever, thanks, baby. Turn it down, make it sweet and ready. Go slow, keep it.